Ej mordo, słuchaj, jest akcja, możesz wygrać myszkę gamingową, którą mam tutaj, proszę, posłuchaj. To jest myszka gamingowa, oczywiście ona jest jeszcze nierozpakowywana. Możesz ją wygrać i tak możesz zgarnąć ją ty. A jeżeli chcesz ją zobaczyć, wbijaj na mojego Instagrama. Oczywiście link masz w opisie pod filmem. Wbijaj na Instagrama, wbijaj na live'a, który będę robił, na tym live'ie będę losował i co? Zostaw suba, zostaw łapę, zostaw dzwona i myszkę wygraj. Życzę ci powodzenia, byczku. Siema, siema, siema. Witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Znaczy w pierwszym odcinku z... Kurde. No już jestem w dupie. Wczoraj nagrywałem odcinek, ale miałem zasadniczy problem z mikrofonem, gdzie się coś pierdzielił i zaczął szumieć i było... O dobra, oni się biją. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, a ja spierdzielam. A ten tutaj przyjdzie, ale tego to ja spróbuję zaraz wrzucić do lawy. Taki tyczny wrzucenie do lawy. Ja pierdzielę, ale ja jestem Ja pierdzielę, ja nawet siekierki nie. Czas, jaki... Dobra, powypierdzielam tutaj gówno. No nie, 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 węgiel, nie, węgiel, nie. Wywalam tutaj wszystkie gówna, których nie chcę mieć w ekwipunku. Dobra. Ja pierdzielę, co bije więcej, to... No to, ale to ma szybszy atak speed. To dobra, będę bił tym już. No wywalaj! Gościu, wpadnij do tej... Boże, ale ta gra jest nie fair wobec mnie. Ile to gówna się narespiło, wywalaj! Dobra, ja już nie żyję, nie? Się zabuduję. Dobra, Fortnite, Fortnite, Fortnite. Fortnite, ktoś do mnie strzela, ja się zabudowywuję. Ej, mam trochę drewna. Ej, dobra, zrobię sobie nowy chyba mieczyk. Zdążę, no dobra. To widzimy się, jak zrobię sobie nowy mieczyk. Dobra, jesteśmy, zrobiłem sobie mieczyk w końcu. Mam mieczyk. Dałem radę go zrobić.
Jeszcze zbiorę tutaj trochę węgla, bo oni odeszli sobie ode mnie. Ja tu trochę zbiorę węgla. I tak. No, w trochę dziwnych okolicznościach zaczynamy ten odcinek. W trochę dziwnych okolicznościach się dzieje, bo miałem taki pomysł, żeby wyjść z tej kopalni, ale wiedziałem, że tu się dzieje taka akcja, że no, będzie grubo. Bo wiecie, hehe. Bo ja też jestem gruby. Dobra, nie, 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 ja sobie jeszcze robię tarczę, czekajcie chwilkę. Dobra, okej, oni się no, wypierdzielaj. No, czego ty tu idziesz? <coughs> Idź ty by boku ode mnie. Idź ty by boku. Ty by boku też idź. Idź se stąd. Ja pierdzie, coś mi nos zatkało. Sorry, że będę ciągnął tym nosem, ale mi no strasznie jakiś zatkany nos dziwny. Dobra. Jestem gotowy. Idź se ty by boku mi stąd. Dobra, okej, tak mogę iść. No dobra, tutaj szybko stawiana pochodnia. Żelazo, żelazo. Żeby nic nie tracić. I dobra, widzimy się, jak będzie się jakaś gruba akcja działa. Okej, dobra, chyba znalazłem wyjście. Nie wiem, kojarzę coś stąd okolice. O, mordę jeża. Możesz w mordę jeża. Źle się dzieje. Źle się dzieje, bardzo się źle dzieje. Dobra. Idziemy, dobra. W ogóle zainstalowałem sobie taki tekstur pack i czekajcie, jeszcze mogę mieć tutaj taki tekstur pack, resource pack. O, taki tekstur pack jeszcze mogę mieć. Bardzo fajnie on wygląda, możecie zagłosować w ankiecie, która się teraz wam wyświetla w którymś rogu. Widzicie, mogę mieć taki tekstur pack i on mega fajnie według mnie wygląda. Ale właśnie nie wiem, czy mam go ściągać, czy nie. Tylko że czekajcie, jeszcze sobie resource pack i o ten dam na górę, żeby były te rudy takie fajne. I teraz chyba powinienem mieć takie fajne rudy. Czekajcie, gdzie tu był ten węgiel? O, no widzicie, teraz są takie fajne rudy węgla. Rudy ogólnie mam takie fajne i mogę, no. Więc nie wiem, możecie zagłosować w ankiecie, czy chcecie takie coś, żeby były takie... Tak, żeby ogólnie miał ten tekstur pack włączony, czy miał go wyłączonego. Zagłosujcie, bo ciekawi mnie to. Szczerze mówiąc, fajnie ten tekstur pack wygląda. Niedługo jak wyjdą jeszcze shadery na 1.16, to wtedy będę grał na pewno na shaderach.
Pierdziele, gdzie ja jestem, ale to jest... Ja pierdziele. Dopóki oni się tam biją. O kurde. O kurde. Co ja wyrzuciłem? Się to zniszczę. No, możecie napisać, coś chcecie ten tekstur pack, a ja go... A się posłuchamy. Ja pierdzielę. O, złoto. Jestem w totalnej dupcy. Ja pierdzielę, jestem w totalnej dupie, chciałem powiedzieć. Ja tworzę nowe słowa ogólnie. Jestem w totalnej dupie. Jedzenie mi się już skończy prawdopodobnie niedługo, bo no nie mam jakoś dużo, mam trochę chlebka, jeszcze cook and pork chop. A ja tymczasem wyłączę to, bo no nie wiem, czy wy to chcecie, więc zobaczymy, jak będzie to, jak się przyjmie. No, zobaczymy. No, okej, zobaczymy, jak to się przyjmie. Czy może macie pomysł na jakieś inne resource packi? Możecie... Diamenty tam są! Czat! Ja tam idę! Czat, ja tam idę, nie ma szans. No chyba, że mnie ten zombie zabije. No nie, dobra, dobra. Czat! Skaczę do wody, mam nadzieję, że nie umrę. Okej. No nie! Szkielet, weź. Aha, ty tu, dobra, ja się myślałem jeszcze, że ty gdzieś w górze. O! Co? O! Ej, czy to jest ten sam chunk? Ej, nie wiem, jak to sprawdzić, czekajcie. To było chyba F3 i KL. Nie wiem. Czekajcie. Nie wiem, czy to jest ten sam chunk. Dwa diamenty. Dwa diamenty. Nie? Co przy tym na tym serwerze to jest taki rzadkość. Nie, ja siedzę, 3 godziny siedziałem łącznie na tym serwerze, kopałem te diamenty, znaczy kopałem te diamenty, to kopałem i nie znalazłem, chyba 3 łącznie diamenty znalazłem. O, czat, 6 diamentów! Dobra, nie, ja to od razu idę ukryć. Dobra, widzimy się już gdzieś tam na powierzchni, coś. Ej, czat. Jaki kozak.
Fuck! Co tu widzę moje kelmy? Dawaj mi kelmy. Dawaj mi kelmy, to jest HMF Spider. Co to jest HMF Spider? Czym to się... Aha, to jest pewnie ten, to jest kopalniany ten... Nie, to się... Wytyfy! Dobra. Okej, wykraftowałem sobie ten... Tego, jak on się nazywa. Wykraftowałem sobie diamentowy kilof, żeby... Wiecie, będę robił taktykę typu kopię się do góry i się na pewno kiedyś wykopię, więc widzimy się, jak się gdzieś tam wykopię. Dobra, okej, wykopałem się w oceanie. Dobra, jestem, okej, jestem w domu. To jest mój dom. To jest dom XX Shadow XX. To, o ten, to jest piękny domek, mówię wam. To jest to, zgadnijcie czyj to jest domek, no zgadnijcie czyj to jest domek, no. No, nie chcę się chwalić, no ale wiecie, no. Najlepszy budowlaniec jest tylko jeden na tym serwerze. Nie chcę się chwalić. Dobra, bo mi ego już wyjęło w górę, więc... Ale jestem popularny, a wy nie. Dobra, on tu sobie zrobi jakiś prywatny chesty. Dobra, okej, okej. To jest plugin taki jak coś. Okej, o! O, dobra, ej, Sibu ładnie to rozwinął. O, ej, dobra, on to też jest jednak. No widzicie, czat, to są... Ech, wiesz, no, my jesteśmy to jednak dobrzy. Okej. Czekajcie, jak się robi te? Chyba trzeba zrobić sygnał. Aha, to ja tutaj już poprzypalam wszystko, rzucę tego. Przypalę sobie to. Czekaj, włączę na redstone, żeby było, chyba. Zobaczę, czekajcie, czekajcie. Czy to mi teraz da level? Nie, dobra, nieważne. Dobra, okej, zrobiłem sobie moją prywatną skrzynkę. Nie wiem, o co chodzi, więc będę musiał to ogarnąć, ponieważ ja to pluginu tak nie za bardzo ogarniam, ogólnie go nie znam. Ale jest fajny nawet, jest, nie? Niezły.
Boże. Zachłysnąłem się yerbą, czajcie? Zachłysnąć się yerbą, jestem, no... Wiecie, to ja jestem no jednak, to kurde, no. Wrrr. Dobra. O, on go teraz... Uuu, piglin sobie tu przyszedł do nas. Ten piglin zabił żółwia, bo wczoraj rozmawiałem z Simu. On mówił, że ten piglin zabił nam żółwia i teraz będziemy go torturować. Teraz ja go uderzę. Zostanie uderzony przeze mnie. Kurde, nie mogę stąd <laughs> wyjść. Ej, dobra. Ale on jest w łódce. Gówno zrobi. Bez frajer w łódce, frajer dęty. Wydęty. <laughs> O nie, ej, ale to źle. Znaczy źle zabrzmiało. Coś innego. U mnie w głowie to w sumie inaczej zabrzmiało, więc no. <laughs> Dobra, znalazłem diamenty. Ja jestem dumny z siebie, czat. Jestem z siebie dumny, czat. Aha, i dlaczego mówię czat? Ponieważ ja planuję streamować i planuję się już i się chcę przyzwyczajać do mówienia czat i tego typu, no. Ponieważ będę się przyzwyczajał. Czekaj, co tu? Przejście do portal do Netheru. O. Here. O, tutaj trzeba byłoby ustawić te tabliczki. Czekajcie. Block locker. 2 i Simu chyba coś takiego. Updated the sync. Nie wiem, nie ogarniam. No dobra, nieważne. Aha. Czekajcie, tutaj trzeba zrobić ładne przejście. Zrobię tutaj przejście. Bardzo ładne. Tutaj będzie przejście walone będzie na łeb. Jeżeli słyszycie jakieś dźwięki za tym, to sorry, bo u mnie się za oknem drą, no bo przecież nie można być cicho w czasie nagrywania odcinka, tylko trzeba coś tam się drzeć za tym oknem, cholerny. Dobra. Spokojnie, czat, spokojnie, spokojnie. Ale ładnie on tutaj zrobił, ładnie, totalnie. Mi się tu podoba mega. Dobra, idę, chcę wziąć soul sand sobie. Zrobić takie przejście zarąbiste, ładne, nie? Przejście, czat. Dobra, okej, tutaj niszczę. Jeszcze nie wiem, ile to będzie, więc zniszczę całość.
Ej, dobra, Arab przyszedł. Arab. <laughs> O Boże, co... O. Okej, więc ja tego pana oszczędzę, ale te lamy muszą zostać zabite. Dawaj, lamy. Okej, zdobyłem te dwie smyczy. Okej, dobra. Lecimy teraz. Ja będę robił przejście, więc nie wiem, ogólnie to chyba przyspieszę to, więc nie będę ci się nie odzywał, więc to będzie przyspieszone. Dobra, jest źle. Jest źle, jest bardzo źle, więc nie wiem, czy to działa tak, że jeżeli ja będę miał gold nuggeta w drugiej ręce, to on mnie zostawi? Nie, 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 idź. Nie, chyba muszę się z nim już napierdzielać. Cholercia, on mocno bije. Tarczy nie mam na pasku tutaj. Dobra, zabiję. No sorry, musiałem. To była obrona własna. Jak coś. Kurde, no. Puh, załatajcie to. Proszę, nie? Jeżeli ogląda to ktoś, kto gra na tym serwerze. Idź. Dobra, on jest friendly. On jest family friendly. To szanuję. Nie, ale teraz do Netheru trzeba iść. Ja zapomniałem o tej mechanice, że tutaj trzeba iść z tym. Jestem debilem. Nie, no nie ginę, nie ginę, nie zginę, nie umrę. Spokojnie, spokojnie, ja przeżyję. Spokojnie, widzicie. Minecrafter, no, Minecrafter, no co mogę powiedzieć? Gra się od, wiecie, tych 5 lat w Minecrafta. Ej, w sumie ile już mam gram w tego Minecrafta? Boże drogi, to... Uuu, nienawidzę. Okej, jak to się robiło? Trzeba tu dać soul sanda. Dobra, okej, to ja idę i ogarnę wszystko i się widzimy, jak ogarnę. Co będzie przyspieszone to. Coś zrobiłem źle. Coś zrobiłem źle i jednak ten moment wytnę, bo on był strasznie długi i nie chcę przedłużać tego materiału, więc on będzie wycięty. Coś zrobiłem źle, coś spierdzieliłem po prostu. No w sumie, czego się po mnie spodziewać? Czy...
Dobra, zapijam to, bo nie chcę tego. Jak zwykle coś spierdzieliłem. Nie wiem, ja już chyba będę kończył ten odcinek, polecę go szybko zmontować. Zrobię tylko to, wytnę to i zrobię jeszcze raz, żeby wiecie. To by było to, chcę na odcinku to zrobić. O coś chodzi, coś tutaj nie działa, więc... Ja mam pewną teorię co do tego. Ja mam pewną teorię co do tego, dlaczego to nie działa, więc... Nie wiem, czy to sprawdzę teraz, więc ja już chyba będę kończył ten materiał, bo on i tak będzie dłuższy. A chciałbym, żeby filmy z Minecrafta były krótsze po prostu. By nie było jakieś bardzo długie, więc ja to polecę szybko zmontować i będę wrzucał to. Więc co, czaty? Ja wam dziękuję za oglądanie tego jakże i pięknego materiału. Czekajcie, te slajmy jeszcze. O kur... Nie chcę umierać z tym levelem, którego mam. No i co? My się widzimy kiedyś. Na pewno się zobaczymy. I tym zjedzonym jak chleb, który przed chwilą zjadłem akcentem, zakończmy ten odcinek. Elo.